Dzień dobry, witam serdecznie w ten piękny wtorek. Pogoda dzisiaj dopisuje. Mam nadzieję, że <laughs> mecz Francji z Polską nie zepsuje nam nastrojów aż tak mocno. Lecimy dzisiaj z kolejnym oczywiście dniem. Dzisiaj, o ile się nie mylę, 12 dzień Euro z rzędu i 12 dzień zarazem typowania z rzędu. Dzisiaj bawię się na Superbecie i tutaj czeka na Was promocja właśnie związana z meczem Francji z Polską. Jeżeli ktoś nie ma konta, możecie takie konto założyć. W komentarzu będzie się znajdował, w pierwszym komentarzu pod tym filmem będzie się znajdował link, z którego możecie właśnie to zrobić. Następnie trzeba potwierdzić zgody marketingowe, zweryfikować konto i wpłacić 5 dyszek. I jesteście zapisani na promocję na mecz Polski z Francją, a raczej Francji z Polską. Tutaj trzeba pamiętać, że pierwszy depozyt to jest jeszcze podwojenie aż do 200, więc możecie spłacić sobie dwie stówki i jeszcze za wpłatę, za pierwszy depozyt minimum 5 dych jest ekskluzywny freebet 35 ziko za założenie konta z naszego linku. Także tutaj już na samym starcie wygląda to bardzo fajnie. No ale żeby się zapisać do tej promocji na mecz Polski z Francją, Francji z Polską, trzeba wpłacić minimum 5 dyszek. Później gracie za minimum 2 złote singla na to, że Polska strzeli gola. Jeżeli tak będzie, w przeciągu 72 godzin dostajecie 4 stówki jeszcze w bonusie, czyli dzisiaj jak ktoś chce sobie maksymalnie wykorzystać tą całą promocję, 235 przy pierwszej wpłacie można tutaj zgarnąć bonusu, jeżeli się wpłaci dwie stówki, no i 4 stówki jeszcze za ewentualnego gola Polski. Ale to jeszcze nie wszystko, bo to jest oczywiście rozszerzenie promocji powitalnej, a nie jej zamiennik, czyli za założenie konta i jakby tutaj wykorzystanie promocji po pierwszym depozycie jest jeszcze tydzień gry bez ryzyka, aż do 3,5 tysiąca. Tak jak mówiłem, jak ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie się znajdował link, a my lecimy na szybkości jeszcze z konkursem. Dwie dyszki na Superbecie będą do zgarnięcia i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja tego kanału, dwie bardzo proste sprawy, zresztą jak zawsze. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Danią a Serbią. Typujecie do godziny 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Wczorajszy kupon, dałem się nabrać na Albanię niestety. Kompletnie nie dojechali na ten mecz, no tam wiadomo, że szybka bramka Hiszpanii mogła zabić ich zapał, jednak spodziewałem się tutaj po nich czegoś więcej. No ale dobra, dwa razy się dałem nabrać na Albanię na tym Euro. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Dzisiaj ode mnie dubel, myślę, że całkiem fajny. <laughs> I dzisiaj zaglądam na meczu Polski, no po prostu nie mogę przejść obojętnie. Wybrałem sobie tutaj z Superbetsa z tego meczu po kursie 1,50. No i żeby tutaj jakby długo nie nawijać o tym, Francja wygra mecz i Francja wykona więcej rzutów rożnych. No chciałbym o tym meczu powiedzieć coś odwrotnego, nie? Jeśli chodzi o Polskę, ale mamy straszne problemy w defensywie i chyba ta formacja jest u nas jakby Najgorzej radząca sobie, może tak. Najgorzej radząca sobie. W pomocy wygląda to nieźle, w ataku czasami też potrafimy zaskoczyć na bramkę, to wiadomo. Jest zawsze tutaj mocno obsadzona. Myślę, że dzisiaj Francja wygra i wykona więcej rzutów rożnych. Będą cisnąć od pierwszej do ostatniej minuty, bo muszą tutaj sobie poprawić bilans bramkowy względem Holandii. Jeżeli oczywiście będą chcieli wyjść z pierwszego miejsca. Myślę, że będą chcieli. Druga kwestia jest taka, że jeszcze Francja jakby własną nogą nie strzeliła bramki na tym Euro, a potencjał mają w ataku przeogromny. Nie ma tutaj żadnej ściemy, jeżeli coś takiego wypowiem. No i dobra, i Dania, Serbia. I tutaj idę w kartki, nawet w żółte kartki. Sobie podbijam troszkę kurs, bo jest o 15 prawie, no o 12 setnych większy niż na powyżej 3,5 kartki. Idę tutaj w żółte kartki i sędzią tego spotkania będzie François Letexier. Mam nadzieję, że tak to się czyta. Już sędziował jeden mecz na tym Euro, Chorwacja z Albanią, 4 kartki, wtedy pokazał, no tu jest mecz praktycznie o wszystko. Serbia musi tutaj wygrać. Danii teoretycznie by wystarczył remis, wtedy już mają jakby zapewnione bez względu na wynik w drugim meczu trzecie miejsce. Jednak myślę, że tutaj nikt nie będzie kalkulował, nikt nie będzie odstawiał nogi i tak to po prostu widzę w tym meczu. Standardowo za stówkę stawiam. Postawione. Dzięki piękne. O 17 widzimy się na live. Kto będzie chciał, to zapraszam. Jak nie wbijacie, to miłego wtorku. Elo, siema, cześć.